Najpopularniejsze rzeczowniki w języku angielskim z przykładami zdań, część trzecia. Please repeat after me. Powtarzaj za mną. Place, place. Miejsce. Przykład. This place is scary. This place is scary. To miejsce jest straszne. Case, case. Przypadek, sytuacja. Przykład. Take an umbrella in case of rain. Take an umbrella in case of rain. Weź parasolkę na wypadek deszczu. Week, week. Tydzień. Przykład. There are 7 days in a week. There are 7 days in a week. Tydzień ma 7 dni. Company, company. Firma, towarzystwo. Przykład. His father works in a big company. His father works in a big company. Jego ojciec pracuje w dużej firmie. System, system, system. Przykład. This security system is complicated. This security system is complicated. Ten system bezpieczeństwa jest skomplikowany. Program, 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 projekt. Przykład. Did you see a conference program?
Did you see a conference program? Widziałeś, widziałaś program konferencji? Question. Question. Pytanie. Przykład. Do you have any questions? Do you have any questions? Macie jakieś pytania? Work. Work. Praca. Przykład. Kate is still at work. Kate is still at work. Kate jest jeszcze w pracy. Government. Government. Rząd. Przykład. Our government came up with new program for seniors. Our government came up with new program for seniors. Nasz rząd wymyślił nowy program dla seniorów. Number. Number. Liczba, numer telefonu. Przykład. Could you give me your number? Could you give me your number? Czy mógłbyś dać mi swój numer? Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. What will you say? Co powiesz? Place. Place. Miejsce. What will you say? Case. Case. Przypadek, sytuacja. What will you say? Week. Week. Tydzień. What will you say? Company. Company. Firma, towarzystwo. What will you say?
System, system, system. What will you say? Program, program, projekt, program. What will you say? Question, question, pytanie. What will you say? Work, work, praca. What will you say? Government, government, rząd. What will you say? Number, number, liczba, numer telefonu. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.